Ho, blade twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry The Witness. Już chciałem powiedzieć Pillars of Eternity, bo jakiś czas temu, ostatnio, znaczy ostatnio je nagrywałem. Dla was jakiś, dla was jakiś czas temu, dla mnie przed chwilą, ale dla was to jest, wiecie, parę dni w tył. O. Dobra, nieważne, bo się głupio tłumaczę. Eee, dżungla. Dzisiaj mam zamiar przejść dżunglę i spróbujemy z tą górą, ponieważ jak się okazuje, jest jedenaście laserów, nie dwanaście, jak mi się wydawało. Widać, internety wprowadzały mnie w błąd. No i powiem, to jest dobry błąd, bo nie, nie wiem, gdzie mam jeszcze szukać tego dwunastego lasera. Dobra, chodźmy szybko, szybciej. <clears throat> Jeżeli chodzi o górę, mam mieszane uczucia co do niej, bo oblukałem mniej więcej, co się tam robi, z jakich perspektyw trzeba patrzeć, ale to i tak jest dla mnie czarna magia. Dosłownie. Ja nie ogarniam zagadek, w których trzeba patrzeć z odpowiedniej perspektywy. Albo takich jak tutaj, gdzie trzeba byłoby słuchać. A jako że ja nie lubię słuchać, ja wolę mieć dźwięki z YouTube'ów niż z tego, niż z gry. Taki klimat, to cóż poradzić. Eee... Czy tu nie powinno być to już otwarte? To się tędy szło. Tak. To jest zrobione. A, bo tu jeszcze nie jest zrobione. Dobra. Ja to mam przerysowany ładnie. Więc nie będziemy się z tym zbytnio cyckać. Prawo, dół. Tak. Poszło. To idzie tędy, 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 owędy i w tą. Like. <clears throat> I mnie bierze z zaskoczenia dziadostwo jedne. To mnie jest... A, bo tu są... Ja się zastanawiałem cały czas, co to jest, a to są przecież głośniki, tylko ja mam wyciszone, więc nie słyszę. To też jest głośnik. No ty. Ty szłeś chyba w dół. Prawo, prawo. Na maksa w dół, w prawo. Góra, prawo. Dół, prawo, góra, prawo. Tak. Oj, tu jest ciekawie. To jest jedno pojedyncze w górę, w prawo. Na maksa w dół. Prawo, góra. Do końca w prawo, tak. Ja mam to rozrysowane na zasadzie strzałeczek. <laughs> Więc jak się mogę ba- <laughs> bardzo łatwo pomylić. Mm, to idzie w dół. Prawo. Góra, dobra. Ja patrzę na złą linijkę, teraz jest góra. Dół. Tutaj, tutaj każe mi iść w dół. Patrzę w inną linijkę w inną stronę. Prawo. Góra. Prawo. Dół. Do końca.
Tutaj, piąta. Dół, prawo, góra, prawo, dół, prawo, góra, góra, prawo, dół. O! Poszło. Tylko where mnie to prowadzi? Gdzieś tam. W bambusy. Bo teraz Houston ma problem, jak wleźć w te bambusy. Ważnie, tam chyba jakoś się dało. To się szło tędy. Tu się wchodzi w bambusy. Tu się chyba wchodzi w bambusy. Są bambusy. Teraz tak. Gdzie tu jest ten kabel? Eee, nie tu. On idzie gdzieś tędy. To gdzieś tu? Ja próbuję wypatrzyć go przez T T. A to jest ciężkie. O, tu jest kabel. Gdzie on do jasnej cholery prowadzi? Halo? Gdzieś tam na... Wait a minute. Gdzie to jest? Może gdzieś w bambusach. Okej. Tu jest pełny laser już do odblokowania, dobra. Tu wcześniej w takim razie nie byliśmy, bo nie wiedziałem, że tu był wcześniej laser w ogóle. <clears throat> Gdyby nie przypadek. Eee... To gdzie są te te? Gdzie ten kabel prowadzi? Ja się pytam. No i wyszedłem tu, gdzie zacząłem. Zajedwabiście się zaczyna. Tu jest jakiś kabel w ogóle, który nie działa. Gdzie on prowadzi? A bo może to jest... O! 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 What? What się tu stanęło? Ja tu czegoś bardzo nie ogarniam chyba. Um, wyjdźmy stąd. Chyba dlatego tu jest to przejście. Tego, że tak naokoło sobie to zrobić. Powiem szczerze, nie spodziewałem się tutaj takich problemów.
O, tędy jakoś? Tam są tablice. Dobra, czyli to pewnie z nimi mamy się zmierzyć. Tak to prawda. Aha, tu są kropki. To nie wydaje się trudne. O, nie. A może trzeba od małej do dużej? Tak. A jakbym spróbował tak? To czy pójdzie? Też pójdzie. Czy trzeba to iść... Czy to spróbować rozmiarami? Tylko... Wait. Może tak? Eee... Aha. To nie można przejść... To nie idzie rozmiarami w takim razie. Hmm. Może tak? Dobra. To raczej nie jest trudne. Jednak jest. Eee... Czy tego się nie... Bo ta jest większa. Oj. O, a teraz? Też nie. I jak? Hmm. Może w tej kolejności. Tak. Czyli to trzeba robić odpowiednio. A kolejność to sobie trzeba zgadnąć. Katoliska tula, czarodziejska. O. No czuję, żebym w sumie polas. Nie, to nie wyszło. Hmm. A może... Czekajcie.
Tak, poszło. Czy się zamierza zamknąć? Nie. A czy to... A bo z tego chyba posz... Z tego chyba poszedł ten różowy. Tak, bo on się wcześniej nie świecił. Czy to mnie prowadzi do lasera Charging My Laser? Tak, to jest Charging My Laser. Już myślałem, że się nie będzie otwierał. Tu jest jeszcze jakieś przejście. Aha. Te bambusy to były tutaj drzwi. Od zewnątrz pewnie by człowiek tego o tym nie pomyślał nawet. To musi bardzo się nachylić, żeby trafić tamto, przy okazji nie zaczepiając o bambuzy. Pokaż. Pokaż mnie to. No jeszcze... Gdzie? A, dobra, bo tu jest laser, to jest tył. Ja zawsze się na to nabieram, że, że tu jest tam, że wychodzi tył od... La. Przód wychodzi od razu do lasera, a to jest odwrotnie. To tył idzie do lasera. I... A to już strzela. No i przestrzelił przed. Nad. Bardzo mnie to cieszy. To teraz, jak już mamy wszystkie lasery zrobione, to mnie bardzo cieszy, e, zajmiemy się górą. Góra mnie martwi, bo dobra, to jest koniec gry. Ale jako że to jest koniec, to oznacza, że będzie najtrudniejsze ze wszystkich teraz. Mega mnie to przeraża. Z tego co wiem, tam są wszystkie zagadki już. Łącznie z takim, z tym, że są wymieszane. Więc jak tylko dojdzie do Tetrisa, to ja się zwalniam. Kończę. A teraz myśl, człowieku, jak to zrobić. Hmm. E, zaraz. To prowadzi, to prowadzi tu. A to już mamy odblokowane, więc to nie. To prowadzi gdzie? No, puść to. To prowadzi tam. Czy to, rozumiem, prowadzi do tamtego tu? Tu, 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 tam. Po tej stronie. Hmm.
Trzeba by to jakoś ugrać. Zacznijmy od tego. <clears throat> Mm, nie, bo z tej strony mi zahaczy od tu. Muszę tak przybliżyć. O! O! Odetnijmy to. Nie, to jest sens jak odciąć te białe. Chociaż? Tu nie. Tu. O! Za pierwszym razem. Zostaje nam otworzyć tamto. To te, tamtego prowadzi to. Do tamtego prowadzi to. Nie. Nie. Bo tu by się o tamtą nogę zahaczyło. Może w ogóle tak. O. Czy tylko czy to jego noga mi nie, za, nie zawadzi? Nie zawadza, dobra. Zawadza. Trzeba się przesunąć trochę. O! Od razu idzie sprawniej. Aha. Ej, gdzie mnie szpitalarz? A tu jest w dół. A, bo to jest odpalone. Chwila. Myślałem, że kichnę. Jest tu zepsutego sprzętu, ale chwila. To jest odpalone i to pewnie odpalał to na dole. To, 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 tu, tą planszę. Y? Już myślałem, że mam buga w grze, to po prostu... Okej. Dobra. To są wszystkie miejsca, które odwiedziliśmy? To by wyglądało. Miasto. A tu jest, patrzcie, tu jest zamknięte, a my mamy otwarte. Ta gra oszukuje. A co tu dalej mamy? U. <gasps> Jak w portalu. Uff. Zaraz dostanę jeszcze portal Gana. Zdecydowanie dostanę portal Gana.
Okej. Okej. Okay. Jak ja to mam tam zrobić? Znaczy, pewnie się da. No, nie chcę mi się teraz tam kombinować, mam za słaby wzrok na to. Tu. Tu też coś jest. Tu trzeba to odciąć. To nie będzie problematyczne. What? Ja. Yy... Bo tu jest Tetris. Nie lubię Tetrisa. Nie wiem, czy o tym kiedyś wspominałem, ale nie lubię Tetrisa. Cztery. To odciąć tak. To dał. Zrobiłem. Co mi to da? Jaki... O matuchno. Ja, tu jest kropka, tu widzę. Nie, bo tu jest... Ajajaj. Hmm. O. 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 E... Aha, bo ja tutaj... Ajajaj, źle sobie zrobiłem ten most, z tego wychodzi. Tu jest kropka. Tu. I tu. Poszło. Kropka, chwila. O Jezus, tu ucięło część tej zagadki. Dobrze kombinuję? Nie mogę tego nawet kliknąć. Aha, a nie, tędy mogę przejść. Tu mam kolejne. Jesus Christ! Nie ten panel, tylko ten chcę. Tu są kropki, dobra. Tak? To tu, to tu. Dobra, przestań mi migać. Chyba wiem. Teraz. Gdzie były kropki?
Się już w tej grze gubię, gdzie co jest. Tak? Tu jest jeden szwaken. Jesteśmy blisko, chwila. Tak. Tak, tak. Tak. Dupa. Gdzie to jest? Mój błąd. Nie. Kurde, chodźmy te, tu, zobaczmy, co tutaj jest. Tutaj ktoś to wszystko projektował. Aha, tu jest biała kropka. Hmm. O. Mhm. Tak, tak, tak. Poszło. A i drugi. Eee, a gdyby tak? O! Nie? Przepraszam, to z jakiej racji nie? Przecież to... Dziwne. Uj! Zaraz bym spadł. Bo tu jest jeszcze czarna i biała. A. Zmienia postać rzeczy. Jak rozdzielić tę, tą czarną z tą białą? No, jak to mnie obraca jeszcze w tą stronę? To się nie da. No patrz, jak to, jak, jak to oddzielić? O, a teraz? Teraz czy da radę? Tak. No chyba was coś pogrz- pogrzmociło. Je. Tego się nie da przejść. Nienawidzę zagadek z perspektywą. Dobra, a więc co, tutaj, tutaj chyba zakończę odcinek. Oj! A nie, dobra. Tu było wyjście.
Pooglądam, jak to powinno się robić, przyznaję się, znowu pooglądam, ale widzicie, jakie to jest porąbane. Nie chce mi się już z tym bawić. Chcę to najszybciej zakończyć w następnym odcinku, mieć święty spokój. Tak więc cóż, w tym odcinku to już jest na tyle. Jeżeli wam się podobało, to standardowo możecie dać łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze innego chcecie. Wiecie w końcu, jak to działa. W następnym odcinku zakończymy tą grę, oby. Nie będę musiał do niej wracać. Podsumuję ją, mam nadzieję, że zgodzicie się z moją oceną, a jak nie, to cóż. Tak więc nie pozostaje mi nic innego powiedzieć jak to, że niech moc mistrza zagadek zawsze będzie z wami, moi drodzy, a ja żegnam cieplutko.